Na wieży Kościoła Mariackiego został uruchomiony taras widokowy dla mieszkańców miasta oraz gości odwiedzających Stargard. Od poniedziałku do piątku w godzinach od dziesiątej do szesnastej z wysokości kilkudziesięciu metrów można podziwiać panoramę miasta i okolicy. Taras został przygotowany przez Stargardzkie Stowarzyszenie Rewaloryzacji Zabytków Sakralnych przy pomocy parafii pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Świata oraz wsparciu finansowym Urzędu Miejskiego. Warto odwiedzić Kościół Mariacki zarówno dla pięknych widoków rozciągających się z tarasu, jak i dla sprawdzenia własnej kondycji fizycznej, pokonując wysokie i kręte schodki Mariackiej wieży. Cena biletu na taras widokowy wynosi trzy złote dla dorosłych, dla młodzieży złoty pięćdziesiąt. Zwiedzając świątynię również musimy nabyć bilety w cenie złoty pięćdziesiąt. Zobaczcie i ocencie Państwo sami krajobraz i panoramę Stargardu.